Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. Ja jestem na etapie robienia ponczusiów, serków takich homogenizowanych, tych takich, wiecie, o takich albo tych danio, jakie tam macie. Już często robiłam, często mówiłam, ale powiem Wam jeszcze raz. Dwa takie serki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, takie wiecie, płaskie, dwa jajka i półtorej szklanki mąki, półtorej szklanki mąki, szczypta soli i to wszystko mieszamy. Mamy wymieszane już i teraz w małym garnuszku od, olej grzejemy i będziemy smażyć to na głębokim oleju. I powiem Wam teraz tak, jak już olej jest rozgrzany, to zmniejszamy gaz do oporu. Łyżeczkę zawsze moczę sobie w oleju i robię taką o, o, o taką wiecie, byle jaką kuleczkę na głęboki olej i one się potem fajnie same przewracają i smażymy, aż się same przewrócą do zrumienienia, ale na bardzo małym ogniu. Dobra, pączusie mi się smażą, yy, będzie takie, wiecie, coś słodkiego. W ogóle nie wyglądam, nie czuję się. I co ja chciałam powiedzieć? Yy, już mamy go...
Zjadł maliny, jest brudny.
Laura takiego konika ma, sobie pomalowała. Yy, zobaczcie, ona w ogóle nie wygląda, nawet jej dzisiaj nie czesałam jeszcze. Yy, muszę ją czesać, ale ona w tej opasce, jak chodzi do tego ucha ma, no to yy, poci się cała w tej opasce, taka jest. Wszyscy w ogóle jesteśmy jacyś tacy. I pączusie mi się smażą. W nocy Laura ładnie spała, ale od czwartej rano ją ucho zaczęło boleć i głowa, i dwie godziny z nią tańcowałam. No bo musiałam jej leki dać i nie mogła usnąć i tak dalej. Jutro, ja, jutro rano zadzwonię do lekarza, się zapiszemy do pediatry, bo mi się wydaje, że to bez antybiotyku to chyba nie pójdzie. Ale jak jej damy syrop, to jej przechodzi i wstrzymamy się chyba do jutra, bo teraz jest dobrze. Przed chwilą ją bolało, bolało, jęczała, wiecie, no wiadomo jak to przy bólu, ale teraz jest dobrze, bo dałam jej syrop, no i to jej przeszło. I jutro byśmy pojechali do lekarza, bo to się od ręki dostaniemy i od ręki nas przyjmą tutaj u nas, bo się przepisałam do tej przychodni, to tutaj się dzwonimy i mamy od razu wizytę, nie tak jak w tej poprzedniej, co jak Laura miała ospę, w tej poprzedniej chciałam się zapisać, ym, znaczy wtedy jeszcze nie miała ospy, ale chciałam, tak ją swędziało to ciało, co chciałam na wizytę, to za tydzień mi zaproponowali wizytę, a tutaj zadzwoniłam to od ręki i dlatego się wtedy przepisałam.
I myślę, że jutro byśmy podjechali. Zadzwonię rano i się może dostaniemy na pewno.
Mam nakręta pomadkę.
O, znalazłaś. Dobrze. I tak, no i rano do babci zadzwoniłam. To znaczy ona do mnie z samego rana. I powiem wam, że wstaliśmy po dziewiątej, chyba dwadzieścia, bo jak ja od czwartej do szóstej praktycznie nie spałam, to potem jak przysnęłam, no to obudził mnie dopiero telefon. I tak wszyscy, wszyscy żeśmy tak spali. No bo jak Laura w nocy trochę płakała, ja się chodziłam, kręciłam, to człowiek się rozbudził, ona usnęła, potem ja nie mogłam usnąć i tak, wiecie, ym, czuwałam tak ten i potem mi się przysnęło. I trochę pospaliśmy i ten dzień jest dzisiaj taki rozwalony totalnie. Ym, I do babci oczywiście nie jedziemy, no bo ja wolę, żeby Laura została w domu, nie będę jej ciągała, a jak ją, wiecie, złapie ból, to no w domu to wiadomo się położy, prześpi się, odpocznie, a tak to by nie, no nie położyła się u babci, bo ona to jest taka, że ona woli u siebie w domku, w łóżeczku się położyć i u siebie najlepiej, jak to się mówi. Wiecie. A po co mam ją męczyć, po co? No, wizyta, wizyta nam nie ucieknie. Zawsze możemy za tydzień pojechać i no, no i trudno. Odcedzam pączki, oczywiście na um, ręczniki y, papierowe, żeby trochę odcedzić. No, miałam robić faworki, ale tak mi się po prostu nie chce. Takiego mam lenia, taki mam, wiecie też, że naprawdę nie mam, nie chce mi się po prostu robić. A przy faworkach to jest trochę roboty. O, i to tak, tak ten. No i tak, obiad, wszystko mam, bo mam tak i gołąbki mam jeszcze, mam trochę jeszcze rosołu, mam jeszcze pulpety, kartofli dzisiaj absolutnie nie gotuję, ugotuję chyba kaszę. Dawno nie jedliśmy kaszy.
Jak mami się wyczesała szczotką.
Tak. Wszystko mamy, i kapustę, i buraki, jeszcze mizerii trochę zostało, co Laurze ten, Laurze kotlecików usmażę yy, i mam wszystko gdzieś i nic po prostu nie robię. Jestem tak zmęczona psychicznie, bo mnie to tak dobijają te choroby, bo jak wiecie, to my od grudnia siedzimy, od grudnia y, siedzimy w domu. Najpierw w grudniu Laura gorączka, tam kaszelek, potem Amelkę złapało, też tam kaszel i gorączka, potem Laura ospa, trzy tygodnie na same święta, potem Amelka ospa, teraz Laura z powrotem gorączka, ucho i to już się ciągnie tak dwa miesiące, no to ja już jestem po prostu wrakiem człowieka, wrakiem. Ale styczeń minął, minął, no dzisiaj już jest, który mamy dzisiaj, dwudziesty dziewiąty, no to jeszcze dwa dni i luty, luty szybko zleci i będzie, słuchajcie, wiosna niedługo. I tym się trzeba mobilizować, tego się musimy trzymać.
Ym, powiem wam, że gdybym nie nagrywała na YouTube'a i nie miała takiego tutaj zajęcia dodatkowego, to bym chyba sfiksowała. A tak to naprawdę... Yy, będę sobie wrzucać te pączki. A tak to naprawdę wam powiem, że jak człowiek ma takie właśnie zajęcie, mimo te choroby yy, dzieciaków i to wszystko człowieka dołuje, ale no wiadomo, że o, tutaj jest YouTube, yy, trzeba coś nagrać, znaczy trzeba, no nie trzeba, ale wiem, że czekacie yy, i jest taka jakaś motywacja do jakiegoś działania i powiem wam, że nienawidzę stycznia, bo on się zawsze tak yy, bardzo ciągnie. Namaczam sobie właśnie w olej łyżkę i robię taką kuleczkę i tak wiecie, wrzucam. Styczeń się zawsze ciągnie, bo on jest taki długi, taki najgorszy miesiąc, a w tym miesiącu mi tak to szybko zleciało, mimo to, że piękny konik, mimo to, że to same choroby, ale właśnie tutaj człowiek ma zajęcie na tym YouTubie, coś ponagrywa, coś porobi i jakoś to, słuchajcie, zleci, więc dziękuję wam, że jesteście w ogóle ze mną, że mnie oglądacie, bo gdyby nie wy, to i mnie by tutaj na tym kanale też nie było.
Piękny.
Śnieg pada, słuchajcie. Widzicie? Na Brunie widać, że śnieg pada. Sonia. Ale tak to nie będzie widać chyba. O może taki malutki śnieg. No zapowiadają śniegi, że będą padać. Jakieś zawieruchy. Nie daj Boże. Przyszłam pokazać wam kury i koguty. Bo dawno nie byłam. U mojego towarzystwa wam nie pokazywałam. Cześć, cześć, czołem. Kluski z rosołem. O, tak to. Czekajcie, zobaczcie, ten kogut i ten są identyczne, nie? Ale to ten jest ten dziad, co mnie zawsze goni, ten biały, co idzie już do mnie. A ten, o ten, to jest ten z tych młodych, o ten. Ten to jest z tych młodych, a ten to jest ten stary, co mnie tak goni zawsze, tylko on jest dwa razy większy od niego. Ale one już mi się zaczynają mylić. No już przyszedł, patrzcie. Widzicie, tylko podeszłam. No, to jest dziadyga. No. No co się patrzycie? Spasione jesteście jak świniaki małe. Hmm. Aha, na zawołanie to nie ma. No i to taka sytuacja. A ty co, kolego sympatyczny? Sonia, co ty wyprawiasz? No i to tak, idziemy jeszcze do moich podopiecznych, wam pokażę. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko.
Ka, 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 ka. <laughs> Dobra, nie będę tu ko- kokosić się z nimi. Idę. Wszystko zmarznięte, ale póki pamiętam, bo tutaj mam te marcinki tak zwane. Tak mi kiedyś mówiliście na wiosnę. Patrzcie, kret przyszedł. Ja cię nie mogę, ale mi zrobił ten. Kopiec kreta normalnie, Boże. Wszystko do sprzątania. I tu mam te marcinki. I teraz pytanie do was, czy to się przycina na wiosnę? Czy to po prostu odbije na zielono? Ale tu widzę, że pies mi wszedł i trochę połamał, ale dobra. Połamane jest, widzicie tu, tu. Bieg i wskoczył mi w to. Czy ja mam to przyciąć? Powiedzcie mi. I to odbije? Czy to... Chyba mi się wydaje, że to przyciąć, bo to wszystko uschnięte jest. Dajcie znać. Dzisiaj tu Paweł robił porządek moim podopiecznym. Wodę macie? Mają. Jedzenie. Pościelił suchego im. Bo ja nie miałam czasu przyjść, bo musiałam się Laurą zająć. I cztery jajka były, więc moje dziewczynki znoszą mi jajeczka. Takie są grzeczne dziewczynki. Tak, znosicie jajeczka, no. A mi zabrakło właśnie jajek dzisiaj do tych pączków. Mówię, kurczę blade, nie mam jajek. Ale Paweł przyszedł, mówi, zniosły ci twoje y, dziewczynki jajeczka, więc bardzo się cieszę, że się odwdzięczyły moją opieką. Ach, Bruno. Brununio, Soniunia, chodź do domu, bo zimno, idziemy. So, Bruno, idziesz do domu? Chcesz do, do domu, żeby cię zamknąć? Nie, czekasz na pana, tak? Bo pan poszedł i czekasz na niego. Jest tak zimno, minus jeden, ale wiatr wieje, straszny wieje wiatr, podobno jakieś wichury mają być, nie wiadomo co tam jeszcze. Idę, idę do domu, chodź Sonia, idziesz do domu? Chodź, idziemy, bo można zamarznąć. Mam takie gazety, cztery kąty i moje mieszkanie. Ja nie, ja takich gazet nie kupuję, ale e, teściowa dostaje od jakiejś koleżanki i zawsze mi te gazety przynosi, żebym sobie przyjrzała. E, ja mówię zawsze to, mówię, dobra, zawsze od... Mówię, biorę od niej, zawsze jak mi daje, to wezmę, wiadomo, ale wszystko to samo można na internecie, na Pinterestie poszukać. E, ale wiecie, jedna gazeta trzynaście złotych prawie, druga osiem, a niektóre są takie po piętnaście nawet. E, a dała mi, bo tutaj było, tylko nie wiem w której gazecie, makramy były, chyba w tym. Teraz wam pokażę. O, tu były. Taka fajna technika. O. I ona mi zawsze daje te gazety, żeby sobie popatrzyła, bo to są takie fajne też yy, no, pomysły. O, i na takim takim stelażu się tak przeplata takie fajne różne rzeczy. Takie można wyplatać, o, fajne makramy też. Fajny sposób. Ja tego nie, nie, nigdy nie robiłam na tym, ale tak muszę się tym zainteresować, bo to się taką żyłkę przeplata i się zaplata na tej żyłce. O. I też te makramy są, też to fajnie wygląda. Takie z, <laughs> jakby z odpadów robione.
O, taka sarenka mi się podoba, żebym do pokoju zrobiła taką sarenkę. To mi się podoba właśnie. Takie te, o, taką tęczę też muszę zrobić, ale to na, z makramy można zrobić. Nie, nie na tym stelażu, tylko z makramy taką tęczę można zrobić właśnie, to też yy, planuję. O, widzicie, takie coś. Z grubego sznurka przepleść. No i tutaj jeszcze fajne, fajne. To tak jakby z odpadów było robione, nie? Takie, ale fajnie to wyglądało. I różne takie tutaj są propozycje. Fajne są te kuchnie, zaraz wam pokażę. Takie jak starodawne. Czekajcie, czy ja to znajdę. Już przejrzałam kawałek. Mm. O, widzicie, patrzcie, kredensy. Taki kredens to mi się marzy w ogóle do kuchni. Tylko taki kredens starodawny. Widzicie też te. Mm. No Jezu, no jak to się nazywa? Boże! Widzicie, ja mam sklerozę. Yy, zasłonki. I też krzesła, każde inne. I też to fajnie wygląda. Ale takie kredensy to mi się marzy, taki stary kredens, taki, ale bardzo stary taki, o, jak kiedyś babci miał w takich domach. Jak mi się gdzieś natrafi taki kredens do renowacji, do odnowienia, to, to na pewno sobie taki kredens sprawię i go wyczyszczę i sobie gdzieś go postawię w kuchni, czy tutaj między salonem a kuchnią. Bo jak nagrywałam wam film o kuchni, jak pokazywałam wam swoją kuchnię, to wtedy w ogóle zapomniałam właśnie wspomnieć o tym, że marzy mi się taki kredens. Jakoś tak mi z głowy wyleciało. Tutaj już takie bardziej szafki, można powiedzieć, nowoczesne, ale też fajnie to wygląda. No, kwestia gustu. O, tutaj taki kredens jest, ale to już taki bardziej nowoczesny. A ja chcę taki stary, z takimi szybkami, wiecie, taki przedwojenne. Tak mi się one podobają. No, dobra. I to tak, a tutaj? O, kotek. No tutaj to jakieś farby, projekty. Nie, ogólnie to te cztery kąty to nie, ale te moje mieszkanie to lubię tą gazetę. Nawet sobie ją przejrzeć. O, tu nawet taki kredens jest, widzicie? A tu też taki bardziej z tych nowoczesnych. Moje mieszkanie to lubię tą gazetę przeglądać, a te cztery kąty to nie bardzo. Ale też bardzo dużo tych rzeczy jest na Pinterestie. I jeszcze tutaj znalazła Laura mi. Mm, tak, mam trzy takie. Duży, ten jest średni, taki malutki jeszcze, ale yy, nie wiem, gdzie je schowałam. Yy, to jest zabytek. Yy, prawdziwa kość słoniowa. To babcia mi dała. No i tak yy, Takie schowałam, słuchajcie, jak się przeprowadzałam, że nie wiem, gdzie one są, ale jeden właśnie mi się znalazł, a tamte to nie wiem, gdzie są naprawdę. Muszę ich poszukać. I tu ma nawet y, oderwany y, róg tej trąby, ale to już ma tyle lat, że to jest uh, dużo starsze ode mnie, słuchajcie. No, więc tak, dobra, ja się biorę za obiad. Za oknem taka sytuacja. Śnieg, słuchajcie, pada. Teraz akurat przestał, ale zawierucha była niezła, robi się coraz e, bia- bardziej biało na dworzu, więc zima. Tu leży moja królowa. Królowo, jak się czujesz?
Mam do góry nogami.
Tak, Laura ma taki szaliczek na głowie, ciepły na, uch- na uszach. W tym jest jej luźniej, bo w opaska to ją ciśnie. Kłębuszek, żegnaj się z widzami. Kłębuszek. Kić, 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 kić. Żegnaj się. <laughs> Dziękujemy za oglądanie i do jutra. Trzymajcie się. Pa!
Pa!